Witam, dobry wieczór moi kochani. Dzisiaj krótki, krótki filmik, ale uważam, że nie tylko dla prepersów się przydaje, ale dla każdej osoby, która posiada smartfon, szczególnie smartfon, telefon komórkowy czy tablet, z którego często dzwonimy, często korzystamy i szczególnie korzystamy spis numerów. Książka telefoniczna, książka internetowa lub zapisane kontakty. Otóż, e, słuchajcie, prosta, prozaiczna rzecz. Mamy dwa telefony w domu, ok, pół biedy. Mamy jeden telefon w domu, jest problem. A największy problem to jest wtedy, jak nie pamiętamy wszystkich numerów. Swój, żony, do mamy, do teścia, do dzieci. Ok, są takie rzeczy jak PESEL, uważam, że powinno się znać. Ale jak mamy ich więcej, to nic innego jak kajet i długopis. Dlaczego? E, ten zeszycik, właściwie notes, spis numerów, wpadł mi w ręce, gdy sprzątałem ostatnio garaż po ostatniej powodzi. E, należał do mojego dobrego przyjaciela. To był człowiek, który też miał dużo telefonów. Wychował się na telefonach drugiej, trzeciej generacji. Smartfony dopiero raczkowały w tym temacie. Często miał wymianę karty SIM, często ten telefon się zgubił, często się gdzieś zalał, no i, i co? I dupa. I ładowarki nie miał, nagle nie mógł zadzwonić. Ktoś miał, podaj telefon, nie mam zapisane, czemu? No wszystko mam w telefonie. Słuchajcie, preparing to tylko, nie tylko zbieranie wody, konserw, jedzenia, latarek i tak dalej, ale to jest sposób myślenia. Czyli główka pracuje. Słuchajcie, zróbmy sobie taki mały zeszycik. Nie musi być A cztery, B, B pięć, czy tam malutki formatu notesowego. Może to być kalendarz taki, o jak tu dwa tysiące na przykład pięć. I sobie wpisujecie imię, nazwisko, telefon, podstawowy adres, jeżeli taki znacie lub jest potrzebny, lub jakiś inny kontakt do danej osoby. Dlaczego? Prosta rzecz, zalejecie nawet głupi port U S B do ładowania w telefonie. Pamiętajmy, że teraz te smartfony, które mamy, są nieotwieralne w większości. Baterii sobie nie przełożymy, tak jak w starych telefonach. Ja wam pokażę tutaj parę starych telefonów. No już jestem, moi kochani, sorry. E, tą Nokię trzydzieści jeden zero zero na pewno kojarzycie, przepraszam bardzo, pięćdziesiąt jeden dziesięć. Majstersztyk.
Motorola wcześniejsza. I oczywiście już dwa tysiące dziewięć chodzą Samsungi slajdy. Dlaczego je pokazuję? Bo to nie o to chodzi, że tutaj coś chwalę. E, telefony są dosyć istotne. No i jeszcze, moi kochani. E, tutaj jeszcze otworzymy sobie klapkę, wymienimy baterię. Proste naprawy, niedrogie. Samsung N dwieście pięćdziesiąt, bardzo fajny telefonik sprytny. Polecam dla tych, co nie lubią inwigilacji. Chcą pogadać na tematy poufne. Nie ma personalizacji Google, nie ma personalizacji reklam. Nie ma tutaj jakichś WhatsAppów, innych Facebooków. Po prostu telefon, odtwarzacz M P trzy, radio, kalkulator, budzik, to jest podstawa. Ale nie o tym teraz chodzi. E, siadło nam, słuchajcie, parę dni temu ładowanie. Poczta mailowa stanęła, bo wszystko zapisane jest w telefonie. Hasła do laptopa, do otworzenia czegokolwiek na innym urządzeniu, wszystko zapisane w telefonie. Sobota, niedziela, dwa dni wyjęte z życiorysu, nie możemy nic na telefonie zrobić. Ani zadzwonić, no ja tam telefon miałem, ale jakbym tak gdzieś wyjechał, albo jak jesteście sami, słuchajcie, zróbmy sobie spis przynajmniej trzydziestu kontaktów do zeszytu, nie do urządzenia zasilanego, nie do e-booka, nie do laptopa, nie do innego smartfona, ale po prostu najzwyczajniej zeszyt. Ktoś będzie miał zawsze telefon. Otwieramy. Aha, to i to i to. Dobra, dzwonimy. Ok, gra muzyka. Licho nie śpi. Blackout może się zdarzyć, może się nie zdarzyć. E, coraz częściej w internecie są tematy, że będziemy tej zimy widzieć pięknie gwiazdy na niebie. Dlaczego? Dlatego, że będzie wyłączone oświetlenie pomników, monumentów, starych kamienic. Latarnie już przeszły prawie wszystkie na L E D. Słuchajcie, jest ciemnawo, ja widzę. Te L E D nie siedzą tak jak sodowe czy rtęciowe, wysokoprężne żarówki. Oszczędzać, oszczędzać, zaciskać pasek, energia droga, węgiel drogi, ekologia i tak dalej. Będą częste dostawy w energii elektrycznej, przerwy w dostawie będą. Jak to mówię, to jest sposób myślenia, preparing, nie tylko, również dla wszystkich to się przydaje. Wszystko działa, ok, ale gdyby, otwieramy sobie zeszyt i mamy spisane wszystkie numery ważnych osób w razie W, w razie szpitala. Nawet słuchajcie, jak coś nam się stanie, się przewrócimy, warto mieć to w głównym pomieszczeniu, gdzieś przy sobie, przed pokoju. Jak coś nam się stanie, odpukać. Policja, służby pogotowie zawsze mogą otworzyć i odczytają. Telefon do syna, telefon do matki, telefon do żony. A tak, to nawet jak ten telefon znajdą, słuchajcie, przy nas, to w większości macie albo piny, albo poblokowane ekrany. No i teraz, no właśnie, Ja znam mojej partnerki na przykład wzór, e, ktoś może nie znać, niektórzy sobie cenią prywatność, nie grzebią w komuś telefonach, ale nawet taka prozaiczna rzecz, nawet blokada głupia ekranu. Nic nie zrobicie, nie otworzycie. Telefon zagubiony, ktoś może za chwilę. Jest taka aplikacja, taka funkcja, wymaż urządzenie, albo gdzie jest twój telefon. I ktoś może wymazać drugi aparat, przestanie działać, stanie się zabawką. Ma tylko numer I M E I, który gdzieś tam można namierzyć, można gdzieś ściągnąć, ale takie rzeczy, pobieranie danych, odzyskiwanie, to są już koszta, czas i to się nie robi od ręki. Także taki krótki filmik, słuchajcie, już teraz weźmy sobie, spiszmy sobie do zeszytu, notesiku, bardzo ważne kontakty do rodziny, do pracodawcy, do swoich dzieci i najbliższych. Krótki filmik. E, jeśli chodzi o te stare telefony jeszcze, one miały to do siebie. Pomijam tutaj funkcję szyfrowania, bo są takie rzeczy. Można, można włożyć streaming tak zwany, że tylko będziemy mieli prywatny swój kanał z kimś i po, teoretycznie żadne służby, oczywiście bez zezwoleń z wyższych aparatów, nas je podsłuchają. S M S-y, nie wiem, czy mają taką blokadę. Prawdopodobnie to chodzi o szyfrowanie rozmów. E, są też telefony takie właśnie typowo szpiegowskie. Są też telefony satelitarne. No to akurat nie satelitarny telefon, ale też warto, jak ktoś ma troszkę grosza, nie wie co z tym zrobić, kupić sobie taką fajną rzecz. Naprawdę dzwonicie bezpośrednio satelitą, nie korzystacie z tak zwanych B T S-ów, czyli stacji bazowych, które są na szkołach, na budynkach, gdzieś na antenach, na masztach. Bo pamiętajmy, będzie brak prądu, to ten telefon nam się przyda, no nie na co się przyda, chyba do rzucania. Zadzwonicie prawdopodobnie tylko na policję, na pogotowie, o ile zadzwonicie, gdyż to urządzenie nawet nie dorównuje walkie-talkie, czyli krótkofalówce. E, to tyle z tej strony. Jeszcze jedna rada, jak chcecie kiś, z kimś się umówić, konie kraść w cudzysłowiu, czy pogadać prywatnie, umówcie się na rozmowę prywatnie w cztery oczy, nie korzystając, jak to powiedzieć właśnie, a powiem, pewnie mnie tam gdzieś tam usuną albo coś. Nie korzystajmy ze smartfonów przy włączonej lokalizacji, włączonej transmisji danych. To takie rozmowy prywatne, kanał wykupcie, bo można takie coś zrobić od operatora, lub weźcie sobie Szyfrowane krótkofalówki, albo po prostu się spotkajcie w cztery oczy i mówcie pewne tematy, które nie chcecie, żeby gdzieś wyciekły. Sam z doświadczenia wiem, że e, kiedyś przeglądałem, rozmawiałem z kimś na jakieś tematy, na drugi dzień albo za parę godzin gdzieś otwieram Interię, czy Google, czy coś wyszukuję, nagle reklama tematów, sprzętu związanych z rozmową z kimś prywatnie. Gdzieś telefony były, jak to się mówi, nie na stołach, bo dużo osób wystawia często przy kawiarni telefony na stół i gadają na ten to na stole. Po co? Miejmy to przy dupie, włączmy sobie na chwilę tryb samolotowy, tak będzie bezpieczniej. Czyli co się dzieje? Google, wiecie, wszyscy o tym wiemy, zbierają informacje. Globalny superkomputer jest. E, nie wiem, czy Szwajcarii, nie wiem, czy gdzieś tam jak jest Gotard ten słynny, ale wiem, że jest. Po, każda, każde miasto ma potężny serwer, kraj, region, kontynent, gdzie dane są zbierane, analizowane, sortowane i weryfikowane w razie W, gdzie, z kim, o czym gadaliśmy. Dobra, słuchajcie, koniec, nie przedłużajcie. Nie przedłużam wam, bo jest wtorek, mam trochę zajęć, chciałem jeszcze dzisiaj żurek zrobić dobry. E, tyle w temacie. Także, tak jak mówię, rozmowa przez takie telefony jest bezpieczna, ale zróbmy sobie kopię zapasową lub spiszmy sobie wszystkie ważne numery do znajomych. Pozdrawiam, trzymajcie się i jak to mówią, szczęśliwi przygotowani. Do zobaczenia następnego filmu. Udało mi się zrobić ciekawą rzecz. Usunąłem, słuchajcie, to słynne migotanie, które tu w kuchni gdzieś miałem przez te cholerne ledy. Trzeba wejść w ustawienia. I paskowanie sobie wyłączyłem. E, opcja pięćdziesiąt lub widzicie, tu mam teraz V zasilane zasilaczem impulsowym i nie ma tego migania. Bardzo się cieszę. No, przypadkowo wpadłem na to. Mówię, jak to zrobić? Mówię, taki drogi telefon, a miga mi to światło. Mimo że to nie jest jarzeniówka, tylko to jest dioda L E D, ale zasilana napięciem przemiennym przez po prostu zasilacz impulsowy. Dobra, to tak na marginesie. Trzymajcie się jeszcze raz. Dzięki za tą chwilę ze mną. I pozdrawiam Was do następnego filmu. Cześć. Piszcie w komentarzach może coś ciekawego o telefonach satelitarnych, o podsłuchach, inwigilacji. Wszystko mile widziane. Tak jak mówię, czasami przepraszam z góry, nie jestem w stanie na wszystko komentarz odpowiedzieć. E, staram się czytać większość. Gdzieś tam mam te powiadomienia od Was. E, też subskrybuję wiele innych kanałów, nie tyle prepersowskich, ale też znanych postaci, znanych osób, gdzieś tam, którzy gdzieś survival, te sprawy, ezoteryka też e, się tym interesują. Także na bieżąco. Jeszcze raz do zobaczenia. Cześć.